Nie tylko Unia Europejska, ale również Stany Zjednoczone są wielkim placem budowy. Nie chodzi tu jednak o budowę nowych supermarketów, dworców czy fabryk, ale o wykreowanie nowego typu człowieka. I w Unii, i w Stanach decydujący głos mają socjaliści. Bo nawet gdy tracą na pewien czas władzę polityczną, to i tak potrafią zachować szerokie wpływy na najmłodsze pokolenie. Dokonują tego za sprawą mediów, a zwłaszcza poprzez edukację. Dlatego warto zobaczyć, co takiego w edukacji dzieje się za oceanem. Temat ten podjął profesor Curtis Hancock z Rock Jesuit University w Kansas City na bardzo ciekawej konferencji, która odbyła się niedawno na Uniwersytecie Abat Oliba w Barcelonie, a poświęconej procesowi depersonalizacji społeczeństwa zachodniego. Wśród wielu zagadnień podejmowanych i rozwijanych przez profesora Hancocka znalazły się te, które dla nas mogą być interesujące, a nawet zaskakujące. Okazuje się bowiem, że w Stanach Zjednoczonych już od pierwszej połowy dziewiętnastego wieku pojawiła się silna tendencja tworzenia szkół państwowych, formujących takiego obywatela, jakiego potrzebuje właśnie państwo. Ideę tę zaszczepił Horace Mann, a za wzór posłużyły mu szkoły pruskie, którymi zafascynował się w trakcie swej podróży po Europie. W ten sposób w Ameryce, obok szkół prywatnych, stanowiących w zasadzie własność wspólnot religijnych, zaczęto propagować szkoły państwowe. I nie byłoby w tym nic zdrożnego, gdyby nie fakt, że szkoły państwowe wcześniej czy później stają się narzędziem w ręku polityków, którzy za ich pośrednictwem chcą przekazywać określoną ideologię, by realizować jakąś utopię. W wypadku Ameryki jest to najczęściej utopia mająca swe źródła w myśli Jana Jakuba Rousseau i oświeceniu. Po czym można poznać obecność tej właśnie myśli, a właściwie ideologii po dwustu ponad latach? Po tym, że w procesie edukacji szkoła za wszelką cenę próbuje zmarginalizować rodzinę. Myślą tak, nauczyciele są zawodowcami, oni się znają na edukacji, oni pokończyli odpowiednie kierunki studiów pedagogicznych, specjalne kursy, a kompetencje rodziców są minimalne, więc lepiej, żeby ci ostatni za edukację się nie brali. Wygląda to przekonująco, ale problem polega na tym, że metody muszą być dostosowane do celu, a cele edukacji mogą być przeciwne nie tylko oczekiwaniom rodziców, ale i tradycji, jaką rodzice reprezentują.
W ten sposób szkoła państwowa może kolidować z etyką, kulturą narodową i religią, jakiej wyrazicielami są rodzice. I tak właśnie dzieje się w amerykańskich szkołach publicznych, które muszą realizować program układany przez środowiska lewicowe, zasiadające w tak zwanym Board of Education. Efektem tego jest choćby nakaz usunięcia symboli religijnych, w tym również krzyża, z miejsc publicznych, a więc również ze szkół, w imię sekularyzmu, rozdziału Kościoła od państwa. Socjaliści podkopują tradycyjnie amerykański szacunek dla pracy i własności, gdy do czytanek wprowadzają opowiadania, których główny morał sprowadza się do poglądu, że człowiek musi oddać to, co sobie zapracował, uczciwie, jeśli taka jest wola grupy. W ten sposób dzieci oswajane są z główną tezą komunizmu, że to grupa, czyli partia lub państwo, jest prawdziwym właścicielem wszelkich dóbr, a nie jednostka lub rodzina. Potem, gdy dzieci staną się dorosłe, łatwiej poddadzą się procesowi, jaki znamy z początków P R L u, gdy okradanie Polaków dokonywało się w imię tak zwanej nacjonalizacji lub kolektywizacji. W szkołach państwowych amerykańskich uruchomiono pewien mechanizm, który prowadzi do szybkiego obniżenia poziomu nauczania, niejako na życzenie zarówno nauczycieli, jak i dzieci, a przy pełnej aprobacie rodziców. Polega to na tym, że nauczyciele zawyżają wyniki osiągnięte przez uczniów na obowiązkowych testach. Prawdziwe wyniki są niższe od tych, jakie są oficjalnie ogłaszane. Ktoś zapyta, po co? Powodów jest kilka, wymieńmy dwa. Po pierwsze, słabe wyniki zaniepokoiłyby rodziców. Jeśli ich dzieci mają kłopoty z nauką, to trzeba dociec dlaczego. Czy to tylko wina samych dzieci, a może programu nauczania lub nauczycieli? I wtedy wyszłoby szydło z worka, że to program edukacji jest zły. Jeśli zaś wyniki są dobre, to wszystko jest w porządku i może być tak, jak jest. Po drugie, jeśli w jakiejś szkole wyniki testów są poniżej ustalonej granicy, to taka szkoła traci szereg przywilejów, w tym również publiczne dofinansowanie, a więc musi upaść. W takim razie szkole nie opłaca się ujawniać prawdziwych wyników, te wyniki należy ulepszyć, czyli zawyżyć. Koniec końców powstaje świat szkolnego zakłamania, czego cenę płacą przede wszystkim uczniowie. Uczniowie mogą też paść ofiarą nie tylko złych programów edukacji czy nieuczciwych nauczycieli, ale również celowo prowadzonej demoralizacji w imię tolerancji i pluralizmu. Szkoła publiczna odrzuca tradycyjną etykę jako rzekomo przestarzałą.
Ale w ten sposób otwiera drogę do przemocy, a nawet zbrodni. Przypadki szkolnych morderstw, gdy uczniowie mordują uczniów, nie biorą się przecież z kosmosu. Zaczyna się niby niewinnie od odrzucenia dekalogu. Potem upowszechnia się modę na zabijanie w postaci napisów na koszulkach, tak zwanych t-shirtach, jak na przykład seryjny morderca. Aż wreszcie dochodzi do czynu. Uczeń wyciąga karabin i strzela. Oczywiście zatroskane lewicowo-liberalne media wylewają potoki krokodylich łez. Zrozpaczeni rodzice przeżywają szok, zaś urzędnicy z zimną krwią korygują statystyki. I to wszystko. Mało kto potrafi zadać sobie pytanie, a tym bardziej na nie odpowiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Może źródła są głębsze, gdyż zło wynika z szeregu zazębiających się przyczyn, poczynając od fałszywej wizji człowieka jako ucznia. Tylko że bez zdrowej edukacji i nauki społeczeństwo, w tym rodzice, są intelektualnie rozbrojeni. Nie potrafią dociec do sedna, by złu zapobiec już u źródeł. I dlatego taki system może się ciągle odradzać, mimo zaniedbań, kłamstw i tylu ofiar. Lekcja edukacji amerykańskiej powinna być również lekcją dla nas, abyśmy lepiej przyglądali się kto, czego i po co uczy nasze dzieci. Abyśmy umieli reagować w porę, gdy nie będzie za późno, bo może być za późno. Szczęść Boże.